Chodząc wczoraj wieczorem ulicą, patrząc, jak mijają mnie nieznajomi, gdzie idą wszystkie nasze cienie. Chyba nigdy nie będę wiedzieć pewnych rzeczy.
Mogę oszukać swoje zmysły na chwilę, ale niektóre rzeczy są zbyt trudne do pogodzenia.
Kiedy patrzę w twoje oczy, nie ma odpowiedzi, których nie mogę znaleźć. To uczucie, którego nigdy wcześniej nie znałem. I w nocy, kiedy nie śpię,
krążę w kółko po moich myślach. Nie mogę znaleźć odpowiedzi na pytanie.
Kiedy twoje serce pozwoliło mi odejść, myślę, że niektórych rzeczy nigdy się nie dowiem. Myślę, że niektórych rzeczy nigdy się nie dowiem.
Kończą mi się możliwości, bo każda droga prowadzi z powrotem do ciebie. Gdy wspomnienia blakną, gdzie się udają, myślę, że niektórych rzeczy nigdy się nie dowiem.
Mogę oszukać swoje zmysły na chwilę, ale niektóre rzeczy są zbyt trudne do pogodzenia. O, kiedy patrzę w twoje oczy, nie ma odpowiedzi, których nie mogę znaleźć. To uczucie, którego nigdy wcześniej nie znałem. I w nocy, kiedy nie śpię,
krążę w kółko po moich myślach. Nie mogę znaleźć odpowiedzi na pytanie.
Kiedy twoje serce pozwoliło mi odejść, myślę, że niektórych rzeczy nigdy się nie dowiem. Myślę, że niektórych rzeczy nigdy się nie dowiem. Czy przewróciłem każdy kamień? Czy jestem wciąż tam, gdy zamykasz oczy? Kiedy twoje serce pozwoliło mi odejść, myślę, że niektórych rzeczy nigdy się nie dowiem.